Zapytać się pewnie, jak działa Plaga Breaker. Patrz, to jestem ja, Plaga Breaker. To jest niewinna osoba. Mogę podejść do tej osoby, kichnąć na nią, nie? I wtedy ta osoba jest zarażona. I jak zbiorę parę takich osób, to zostaję impostorem. Tyle.
No, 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 wait, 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 wait.
A, tak Klapek sam się wywalił, no i elegancko.
A, Klapek nie trafił. Nie, no nie wytrzymam, Klapek, przestań, nie mogę!
Wiedziałem. Żółty. Haha, mam cię, mam go, mam go, mam go, mam go, Delvex.
Kto? Delvex? Właśnie tak myślałem, kurde, bo Delvex drugi raz wchodzi do specimena i drugi raz tam robi task.
No, ja widziałem piankę.
Ajajaj, no najgorzej, jeszcze przy 5 osobach.
Wow, serio.
<laughs> Gdzie jest ciało?
Ciało przy wencie niedaleko ofisa.
O, jakiś pan zginął przed chwilą praktycznie.
Ten went po lewej od ofisa.
Niedaleko Office'a.
W sensie ten went po lewej.
W takim razie nie zabił ani Burek, ani Destru.
Oj, byczku, ale wy dopiero wchodzicie do laboratorium, więc mogliście się wędnąć.
Quietek.
A skąd wętnąć?
No ale widziałeś, którędy wchodziliśmy.
Ale tam po lewo z Office'a nie da się wskoczyć do Venta, do laba.
No z lewej strony wchodziliście. Nie?
Nie da się.
No nie.
Ale do storage'a się da.
No do storage'a się da, no ale...
No, a ze storage'a mogliście do laboratorium pójść.
Ale jakiś pan zginął max 5 sekund temu.
A ja znalazłem ciało Wix... Czekaj, Wixy?
Ja niedawno widziałem jakiś pana.
Ale to co, ja wchodziłem teraz z wami?
Różowe ciało. Takie fioletowe. I Quitek to nie jest, bo wywalił impostora.
Ta czerwona przepaska mi się pojebała.
Ja to nie jestem, bo wywaliłem impostora. No i w sumie to reszta musi się jakoś
Nie wiem, 5
Bo myślałem, że czerwony.
potwierdzić.
sekund, mi się wydaje,
No, z
No ja byłem teraz w
że
Zabim na początku nie mogliśmy być w tych pierwszych
specimenie.
zabicie, szybki węcik, mi się wydaje, że ze storage'a mógłby zdążyć wbiec do laboratorium.
chwilach.
Nie wiem, ten Amongo mi coś śmierdzi.
Nie. No trochę, znaczy kurczę, no nie mógł zabić teraz tego killa, no.
No chyba, że to on zwentował i stamtąd wyszedł, hehe.
Jesteś jakiś pijany czy co?
Nie, nie wydaje mi się.
A czekaj, czyli ty, AB, mówisz, że byłeś z Burkiem i Destrem, tak?
On go po prostu tak podejrzewa.
Nie, z Burkiem i Destrem, z Amongiem i Destrem.
Nie, ze mną nie był.
Pojebało mi się po prostu.
Aha.
Nie no, słuchaj uchem, a nie brzuchem, Qwick w końcu.
No to Burek i Legion, jak możecie wy się wybronić?
Ja byłem w specimenie i chyba mnie, możliwe, że Amongo mnie widział, jak tam wbiegałem, bo on gdzieś tam w labie był chyba, nie? Ja byłem w specimenie,
Ja byłem w
No to...
numerki robiłem teraz.
specimenie, bo robiłem uploadzik, a od razu potem poszedłem na kabelki normalnie.
Ale widziałeś Legiona wbiegającego do specimena?
A Bureka...
Nie.
A ty, Burek, gdzie byłeś?
Okej.
Ja byłem w storage'u, bo ja teraz robię zadanie z paliwkiem i dlatego mi Amon
A, w storage'u byłeś.
Storage'u.
Tak?
tego, nie.
A wiesz jaki vent?
Tak, byłem w storage'u.
No to storage bardzo interesujące właśnie, no.
Tam jest ciekawy?
O, kto, kto, kto?
Znaczy na pewno nie ja.
A ja na Burka głosuję.
Ale on może jesterem być, kurwa, też, no.
No może, ale kurczę...
A, taki tam ślepy strzał.
Jak coś, jestem baitem, pamiętajcie o tym.
Aha, claimowanie baita.
Tak. Pamiętajcie, jak mnie jakiś Qwick będzie chciał zabić.
Świetnie.
No, dosłownie po tym, jak wywaliłem z Quitkiem dwóch impostorów, to na pewno będę cię chciał zabić. Uuu.
Hej, Legion zabił.
No, zabiłem, dobra, słuchajcie, słuchajcie,
Legion zabił, tak, na 100%.
Legion zabił.
zabiłem Destra, bo on zabił Quitka.
Tak, było jasne.
To czemu się runda nie kończy, powiedzcie mi.
No tak.
Nie, dobra, kwestia, że Destro był moim medykiem i zginął i tarcza mi zniknęła, no Legion jest po prostu...
No, Legion zabił, potwierdzone info.
Legion może być po prostu werewolfem, bo jest, może być dwóch neutralnych zabijających i zabił dwie osoby.
Nie mógł być Destru medykiem, bo zapierdolił Quitka.
No był moim medykiem, no przecież Destro mówił po pierwszym głosowaniu, że AB powinien wiedzieć, czemu, że coś na...
Albo się Quitek na nim wypierdolił.
Oj, Legion, Legion, grabisz sobie.
Dobra, no niestety Legion,
Dobra, próbuj
No, Legion,
no
jeszcze strzelać, no.
twoje rządy się skończyły.
Dobra, strzelam.
No to strzelaj.
Strzelaj!
Nie no, chuja tam strzelę jako werewolf.
No właśnie, no tak myślałem.
Ej, a co się tam stało? Jak to się stało, że Quitek zginął?
Cicho.
No, Traitora dostałem, a byłem medykiem.
O wow, a
Cicho, Destru.
Ja pitole.
tak!
Cicho, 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 nie skończyło się.
Co?
A...
O, co? Amongo, ty. Ja pitole.
Teraz naprawię. No nie, Qwick, czemu jesteś tutaj? Powinieneś być na przycisku!
No, Pestilenca wygrałeś.
Oj, chuj, tyle on był pestilencem,
Ja pitole.
I tak nie byliście, nie było to do ogrania.
nie. Ale nie no, był.
Jezu, jak dobrze.